Mercedes-Benz eCitaro Fuel Cell to nasz najnowocześniejszy, w pełni bezemisyjny autobus elektryczny zasilany dodatkowo ogniwem paliwowym. Ogniwo paliwowe oznacza dodatkowy moduł wykorzystujący wodór zgromadzony w zbiornikach do produkcji energii elektrycznej w celu zwiększenia zasięgu autobusu. Cechą wyróżniającą tego autobusu jest możliwość jazdy w trybie czysto bateryjnym w przypadku chwilowego braku wodoru. Zasięg takiego autobusu to minimum 400 km z możliwością osiągnięcia zasięgu nawet 700 km. Dzisiaj wykonujemy przejazd testowy naszym autobusem. Jedziemy z Wałbrzycha do Warszawy, zatrzymując się po drodze w Poznaniu. Tym samym chcemy na tej trasie udowodnić maksymalną efektywność naszego autobusu. Mercedes-Benz eCitaro Fuel Cell przekracza wszystkie dotychczas znane bariery. Oferuje największy zasięg przy najniższym zużyciu wodoru i daje pełną niezależność dzięki możliwości jazdy w trybie czysto bateryjnym w przypadku braku wodoru. To najnowocześniejszy pojazd na rynku.
Mercedes-Benz, the standard for buses.